Chyba nie potrafię powiedzieć, kto był. Nie potrafię wymienić takiej jednej osoby, która by była dla mnie największym wsparciem podczas leczenia. Na pewno, na pewno jest to dla mnie mój partner, Mirek, który opiekował się wspaniale naszymi dziećmi. Jest to moja mama, która, którą określam jako lwicę, która walczyła o wsparcie, wsparcie dla mnie takie finansowe i, i była dla mnie sam, sama wsparciem takim psychicznym. Na pewno jest, na pewno moje rodzeństwo, które też wspierało mnie. Mój brat zawoził, przywoził mnie na, na kursy chemii tutaj do Centrum Onkologii. Moja siostra, która pchała mnie do, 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 do psychoonkologa, która też finansowo i no zresztą mój brat też, którzy wspierali mnie. Na pewno jest to mój brat przyrodni, który też był mną zainteresowany, chciał wiedzieć, co tam się u mnie dzieje i też finansowo mnie wspierał. Kuzyn, który służył mi swoją poradą, bo jest też onkologiem, więc tutaj jakby to merytorycznie miałam zawsze się kogo poradzić i który był ze mną, odwiedzał mnie też w szpitalu i wspierał. Moi przyjaciele, którzy też chcieli wiedzieć, jak... No, wyciągali mnie też na jakąś kawę czy herbatę, którzy chcieli też opiekować się moimi dziećmi i, i chcieli mnie mi pomóc po prostu we wszelki możliwy sposób, jaki, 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 jaki bym potrzebowała. Nie musiałam do nich dzwonić, oni sami dzwonili do mnie i pytali się mnie, czego, nie czekali, prawda, żebym ja się do nich odezwała i mówiła, co potrzebuję, tylko sami dzwonili i pytali się, czy w czymś mi pomóc. Także jest tak wiele osób i bardzo im naprawdę dziękuję. To było dla mnie bardzo dużo, bardzo dużo. Najważniejsze we wsparciu kobiety chorej na raka piersi uważam, że jest Wiara w to, że, że znaczy to, żeby ona widziała, że, że ty wierzysz, że rodzina wierzy. Chciałabym widzieć w rodzinie to, że e, oni wierzą w to, że będzie dobrze. Że to nie jest jakiś koniec, e, tylko że, że, że trzeba przejść tą drogę trudną, ale że będzie dobrze. Bliscy nie powinni nas zostawiać e, samych sobie z tą diagnozą. W moim przypadku tak nie było, ale, ale myślę, że czasem tak się może zdarzyć, że um, osoby bliskie często, e, czy tam, że mężowie um, nie są w stanie, um, nie są w stanie poradzić sobie z tym, z tą diagnozą. Um.